Umiejętności w dziedzinie ślusarstwo, mechanika i obróbka skrawaniem.
Siódmego czerwca oficjalnie otwarte zostało Branżowe Centrum Umiejętności w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Pionkach, na stworzenie którego wydano piętnaście milionów złotych.
Projektu, który powstał dzięki zaangażowaniu
W ramach nowoczesnej placówki będą prowadzone bezpłatne dla uczestników szkolenia z obróbki ręcznej i maszynowej na operatora maszyn i programistę C N C. W ofercie znajdą się również szkolenia specjalistyczne dla nauczycieli i uczniów z takich zagadnień jak grafika inżynierska, modelowanie trzy D, programowanie C N C, obsługa tokarki i frezarki C N C czy programowanie i obsługa cobota przemysłowego. Dla uczniów szkół branżowych będzie to szansa na uzyskanie nowych, poszukiwanych na rynku pracy kwalifikacji zawodowych.
oraz pana Mariusza Wrotna.
Wszystkich przybyłych na tę okazję przywitała dyrektor C K Z I U w Pionkach Magdalena Wiśniewska.
Witam pana w dniu umiejętności. Witam przed budynkiem nowo powstałego Branżowego Centrum Umiejętności w dziedzinie ślusarstwo, mechanika i obróbka skrawaniem. Projektu, który powstał dzięki zaangażowaniu wielu cudownych osób tu obecnych.
Na uroczystości obecny był burmistrz miasta Pionki Łukasz Miśkiewicz.
Pozwolę sobie tylko dodać, że pan
Na otwarcie obiektu przybyło wielu znakomitych gości: parlamentarzyści, władze powiatu, przedsiębiorcy.
C K Z I U, czyli Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego, i B C U, Branżowe Centrum Umiejętności. To jest to miejsce, które, które może jak w pigułce pokazać właśnie tą innowację, integrację, promocję.
Poświęcenia nowo powstałej placówki dokonał ksiądz proboszcz parafii pod wezwaniem świętej Barbary w Pionkach Robert Kowalski. Po części oficjalnej rozpoczęło się zwiedzanie obiektu, w czasie którego uczniowie i kadra B C U prezentowali wyposażenie obiektu, sprzęt i jego możliwości. Otwarcie tej placówki to ogromna szansa dla uczniów na zdobycie nowych i poszukiwanych na rynku pracy kwalifikacji zawodowych.